Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tak zawsze krzywo stoję do ciebie, tak się próbuję dobić. Słuchajcie, ja się codziennie czuję jak na seansie spirytystycznym, bo moja żona do TikToka mówi tak: dzień dobry, dzień dobry, czy tam ktoś jest? I ona tak za każdym razem powtarza, ja się czuję, że tu jakieś dusze koło nas krążą albo inne rzeczy. Dzień dobry. A drugie, co wam powiem, to mi powiem wam, że odkąd tutaj pani Aldona tutaj pierwsza już czeka i się tutaj wbija na czat, zanim w ogóle zacznie się transmisja, to jest takie nawet miłe, bo mamy informację o tym, że czekacie jednak na to, aż się pojawimy. I każde te pierwsze osoby, które się wbijają, to wiemy, że to nie są osoby, które wpadły z przypadku, tylko czekały na ten, jak to nazwać górnolotnie, program, nie? Także witam Aldonę, witam wszystkich serdecznie, Grzesiu, cześć, jest Ania, no jest Justyna, jest Walentyna, dzień dobry, Sylwia jest Anna, wszyscy życzę wszystkiego dobrego.
Witam nam Dorotka na TikToku.
Dzień dobry, słonecznie, oczywiście, że słonecznie, cześć w ogóle.
Ciepło dzisiaj jest, słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę mocno ciepło.
No. Witam, że dzień Zwoleń koło Czarnolasu.
To
Proszę. A Czarnolas nam się, a nawet nie będę mówił, z czym kojarzy, bo jak sobie zawsze przypominam tę matura to bzdura, to myślę, że młodzież nie wie, co się działo, z czym kojarzysz Czarnolas. Dzień dobry, dzień dobry, słoneczny poranek, dzień dobry, dzień dobry, Patryk, dzień dobry, Ewa jest, wita serdecznie, Jolanta, Ela, druga, Grażyna, miło, aha, czeka przy śniadaniu Aldona, takie późne śniadanko, dzień dobry, dzień dobry, Bogumiła, jest Barbara, dzień dobry, słoneczne Beskidy Żywieckie są, dzień dobry. No, a my niedługo, za 2 tygodnie, gdzieś tam w okolicach Bielska przez kilka godzin się będziemy kręcić. Dzień dobry, Marto, jest Magdalena, dzień dobry, jest Manuta, dzień dobry. Dobra, jedziemy, jest Anka, ratuje tutaj dowcipem.
ogłoszenie w przychodni na drzwiach poradni urologicznej. Wchodzenie tak po prostu, aby się pochwalić, zabronione.
Na to bym nie wpadł. Dzień dobry.
<laughs> Oj.
A, witam serdecznie Urszula, jest i Beata. Dzień dobry, dzień dobry, Krystyna. Bydgoszcz wita z Beatką na czele. Dzień dobry, jest i Monika, jest Krystyna. Witam przemiłą parę Grażyna. Dzień dobry, dzień dobry. I Maria, tutaj Maria również z Bydgoszczy, jest i Marta z nami dzisiaj i Katarzyna. Dobra, przebrnąłem przez te pierwsze nazwiska.
Nie, ja tak się zaczęłam teraz zastanawiać, kiedy ostatni raz u lekarza byłam.
Dzień dobry.
No dawno nie byłam, odpukać i dobrze, ale bardzo dawno nie byłam, ale słuchajcie, nie, byłam u ginekologa, ale tam nie czekałam w kolejce i nie widziałam napisów na tym.
Ale czym ty się chciałeś w ginekologa chwalić, że
Nie, ale w ogóle po prostu ostatnimi czasy, jak nie, niczym się nie chciałam, tylko po prostu jak ludzie nieraz piszą, słuchajcie, co im się przydarzyło. Wczoraj czytałam historię kobiety, słuchajcie, która strasznie ją bolała głowa i została odprawiona od lekarza do lekarza, zwiedziła okolicznych szpitali, nie wiem, chyba z 20, słuchajcie, co się okazało, że nie, kobieta się okazało, słuchajcie, to nie młoda dziewczyna, już kobieta, która ma dzieci, miała zapalenie opon mózgowych.
no. To ona z Warszawy musiała być, skoro miała 20 szpitali okolicznych. No. Ojo.
I żaden lekarz, była u różnych lekarzy, ona tam opisywała, u ilu lekarzy była, jakie miała badania i opisywała, cały czas mówiła, że ma wymioty, ból głowy, ból karku, ból kręgosłupa i wszyscy, i nikt nie wpadł na pomysł, że to może być to.
No życie, no medycyna to nie matematyka.
I po prostu, no, znaczy dziewczyna tam dziękowała tym lekarzom, bo ją uratowali i wszystko się dobrze skończyło, ale
No. Dobrze, 311 dzień roku, 7 listopada, wtorek, imieniny obchodzi Antoni Florenty, także wiecie, gdzie macie iść na ciasto. Aras oraz Achilles, Amaranta, Engelbert, Florencjusz, Gisbert, Herkulan, Hezychiusz i Gerda, Karina, Longin, Longina, Melchior, Melchior ma dzisiaj imieniny. Nikander, znam jednego Melchiora. Nikandra, Nikander, Przemił, Rufus, Willibrord, Wincenty i Żelibrat. Ja bym się mógł Przemił nazywać. Przysłowie. Gdy w listopadzie liść na szczytach drzew się trzyma, to w maju na nowe liście spadnie jeszcze zima.
aj, trzyma się, trzyma. Nasza wisienka.
Słońce wstało o 6:40, co z naszą wiśnią i o 15:58 zajdzie, czyli teraz
Jeszcze na wisience dużo liści jest.
Jest Międzynarodowy Dzień Fizyki Medycznej dzisiaj. Światowy Dzień Feministek.
Kobiety, trzymajmy się razem.
Nie rozumiem tego fenomenu. Co znaczy trzymajmy się razem?
Tak. No tak, tak w ogóle. No.
Faceci, trzymajmy się razem.
Nie, nie, nie.
No. Dzień kotleta schabowego.
O, lubię kotlety schabowe.
Trzymajmy się razem przy kotlecie sojowym.
Możemy dzisiaj ten.
Prawdziwa miłość nie przejmuje się złem, który doświadcza, raduje się w czynieniu dobra. Kto?
Jak jeszcze raz?
Prawdziwa, czekaj jeszcze raz. Prawdziwa miłość nie przejmuje się złem, którego doświadcza, raduje się w czynieniu dobra.
Tak.
Tak. Ja dowcip już był, ale on mi się podoba. Polonista powiedział, że dobra opowieść powinna zawierać tajemnicę, aspekt religijny i odrobinę seksu. 2 minuty później wstaje Krysia i krzyczy: mój Boże, jestem w ciąży, jak to się stało?
<laughs> No. A tam Ania jeszcze coś o jakimś pacjencie też dała.
A czekaj, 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 dzień dobry.
Pacjent skarży się lekarzowi. Panie doktorze, nie mogę usnąć. Przewracam się z boku na bok i nic. Też bym nie usnął, jakby mi się tak...
Jak mi się tak wiercił.
A ja mi się tak <laughs> wierci.
No. Solidarność jajników, tak. Jest Sylwester, dzień dobry. Okej, jedziemy z koksem, z babką płes.
Słuchajcie, dzisiaj nie. Babka jajowata, nie wiem, co Marek napisał w tytule, ale dzisiaj jest nie o babce płeszni, tylko o babce jajowatej.
Jajowate, jajowate. No.
O babce jajowatej, słuchajcie, tak? To jest, tak wygląda babka jajowata.
Cześć.
To jest takie zmielone, słuchajcie, to jest 100% babki jajowatej i nic więcej, słuchajcie.
A.
I co to jest ta babka jajowata, skąd ona się wzięła? No głównie ona rośnie, słuchajcie, w klimacie takim śródziemnomorskim, bardzo ciepłym. Najwięcej jest jej na Wyspach Kanaryjskich, hiszpańskich, słuchajcie, tam ponoć jest jej najwięcej, tak? Jest to bardzo cenne źródło błonnika, dlatego stosuje się głównie w dolegliwościach ze strony układu pokarmowego. Dzięki zawartości innych cennych składników wykorzystuje się także ją w medycynie naturalnej, przemyśle kosmetycznym. Łupiny tej babki jajowatej o działaniu osłonowym z powodzeniem można też stosować w chorobie wrzodowej, tak? Właśnie te niepozorne ziarenka mogą uzdrowić nasz układ pokarmowy, zmobilizować go do właściwej pracy. Zawierają bardzo dużo błonnika, więc warto go, słuchajcie, do naszej diety włączyć. Lecznicze właściwości tej babki jajowatej były znane od wieku i już pierwsze wzmianki, słuchajcie, zdrowotne, takie prozdrowotne, zanotowano w arabskich i perskich księgach w X wieku, słuchajcie. Babka jajowata najlepiej rozwijała się na terenie nasłonecznionych, tak jak Wam mówiłam, z dużą wilgotnością powietrza. Jest to taka niewielka roślinka pokryta włoskami, wąskimi liśćmi, przypominająca kłos takiego kwiatostanu. Tak, ma bardzo dużo tutaj cennych właściwości. Głównie błonnik, śluzy, tłuszcze, proteiny, fitosterole.
Babka jajowata przede wszystkim, słuchajcie, tutaj ma znaczenie w dolegliwościach układu ze strony układu pokarmowego. Dzień dobry. Jej nasiona łuski w kontakcie z wodnymi roztworami pęcznieją, tak, i tworzą taki śluz. Tak, czyli po zamoczeniu, po dodaniu do wody tworzy to śluz, to pęcznieje, tak? Zmiękcza, i ta babka jajowata zmiękcza masę zalegającą w naszych jelitach, zwiększa ją i ułatwia wypróżnianie. Babka sprawdza się zatem w przypadku uciążliwych zaparć i też jest bardzo dobra przy hemoroidach, ale też okazuje się pomocna przy biegunkach. Przy biegunkach, dlatego że wykazuje właściwości, wchłania ona wodę i nadaje masie właśnie tej masie kałowej właściwe tą gęstą konsystencję. Reguluje cykl wypróżnień. Babka jajowata pomaga organizmowi też pozbyć się szybciej toksyn, metali ciężkich, innych szkodliwych substancji. No i jest też świetnym wsparciem przy odchudzaniu, tak? To zasługa tego, że zawiera aż 80%, słuchajcie, błonnika. A błonnik, wiadomo, przyspiesza, słuchajcie, tą naszą perystaltykę jelit, tak? Łuska tej babki jajowatej wykazuje też działanie osłonowe, bo wytwarza ona śluz, który bardzo jest potrzebny naszym jelitom, dlatego babka jest też stosowana w chorobach wrzodowych i w polipach jelit, tak? I jak to stosować? No można to rozmaicie stosować, słuchajcie, można 2-3 łyżki albo łyżeczki, zacząć od łyżeczek, namoczyć w wodzie i tą papkę zjeść. Można, słuchajcie, to też dodać do musli, sałatek, koktajli, deserów, słuchajcie, można tym zagęszczać zupy, zagęszczać sosy. Po prostu przemycać w jedzeniu, tak? Można ją też tylko szybko rozmieszać i szybko wypić. Jak ktoś nie lubi takiego gluta, takiego, wiecie o co chodzi, nie? I teraz tak, kto nie powinien stosować? No na pewno nie powinien stosować osoba, którą ciągle boli brzuch, tak, ma jakieś silne bóle brzucha, nie wiadomo co, nie pójdzie do lekarza i kombinuje sama na własną rękę. To tak nie, absolutnie nie. Jeżeli to jest jakieś, są silne bóle brzucha, nawracające na zmianę, zatwardzenia, biegunki, słuchajcie, idziemy robić badania. Profilaktyka jest najważniejsza, tak? Babkę jajowatą stosują osoby no zdrowe, tak? Więc jak ktoś ma niedrożność jelit i ma takie właśnie różne tam cuda, nie stosuje tego, tak? Jeżeli ktoś ma problem z przełykaniem, Też nie stosujemy tego, najpierw idziemy się zbadać. Jeżeli ktoś,
Ale czekaj, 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 żeby nie przesadzać, nie chodzi o taki patologiczny stan, a nie o tym, że ktoś ma problem z przełknięciem.
żeby nie przesadzać, ale jak ktoś ma takie, tak, bo ogólnie to jest dla każdego, ale mówię, no jak ktoś, wiecie, bo ja znam takie osoby, które boli brzuch, nie wiadomo co, tak, raz rozwolnienie, ale no nie pójdzie do lekarza, nie zrobi sobie żadnych badań, tak, nie zbada sobie tego kału na obecność tam krwi, czy tam innych jakichś badań, tak, nie zrobi sobie gastroskopii, kolonoskopii, no bo nie, więc wymyśla i szuka, to tak nie.
Pamiętajcie cały czas, że badania najważniejsze, a w momencie potem decydujecie się, czy chcecie iść drogą medycyny konwencjonalnej, czy niekonwencjonalnej, albo czasami łączyć obydwie metody działania, ale zróbcie badania, naprawdę.
Tak. Jak są polipy Grażynka, można, tak? Tylko zaczynasz od 2, 3 łyżeczek, jesz i po prostu też obserwujesz swój organizm. Powinno być ok. I słuchajcie, teraz dzieciaki. Dzieciaki od 5 roku życia też mogą, ale to od łyżeczki, tak? Bardzo dużo dzieci ma w tej chwili zaparcia, jest to produkt bezpieczny, ale dodawać dzieciom do jogurtu tam łyżeczkę, tak? Można tą łyżeczkę na przykład 3 razy dziennie i obserwować, tak? I powinno naprawdę pomóc. I to jest produkt naturalny, tutaj nie ma żadnej chemii. I taka babka jajowata 200 gram kosztuje 20 zł, tak? 20 zł, ale mówię, to zacznijcie od łyżeczki, 2, 3, tak? I potem sobie tą dawkę zwiększać.
Dzień dobry, Gabrysiu. Ale pamiętajmy, że i tak dieta, jeżeli jest problem z tym, że nie możecie się wypróżniać, to trzeba do tematu podejść całościowo, bo to inaczej czasami nie będzie miało sensu, bo będziecie coś brać, jak znam życie, czasem coś bierzecie jedno, drugie, trzecie, czasami bierzecie rzeczy, których nie powinniście brać absolutnie, organizm się rozleniwia i tak dalej. I to się kółko zamknięte, nie?
Tak, znaczy się powiem tak, nasi klienci bardzo dobrze znają tą babkę jajowatą, bardzo dużo osób, to się u nas bardzo ładnie sprzedaje na stronie, ludzie po to wracają, tak, i mówię, no to jest bardzo dobry produkt w dzisiejszych czasach, jak ktoś ma pracę siedzącą, słuchajcie, no dietę każdy z nas ma byle jaką, to są pojedyncze osoby, którzy się dobrze odżywiają, tak, a tak to każdy z nas ma byle jaką dietę, tak, byle jakie.
Dzień dobry. Jak byle jaką, no powiedz, co zrobiłeś na śniadanko, no.
No, na śniadanko mamy dobre, reszta już u nas dalej kuleje, nie? No. Ale jak nie będę pracowała, to będziemy mieć dobrą dietę. <laughs> Wtedy już będzie za późno. No, dobra, słuchajcie. Chociaż nigdy nie jest za późno.
Tutaj dzień dobry Krystyna. Pani Krystyna właściwie. Chciałbym tylko tutaj powiedzieć, że ja, Ania, specjalnie odpuściłem twój dowcip, bo nie, ja już różne rzeczy to puszczam, przymykam oko, bo to nie ja, ale to nie, <laughs> ten dowcip po prostu nie.
Więc sobie odpuszczam. Mam nadzieję, że mnie widzicie, bo coś, co kurde kliknąłem, coś, co nie powinienem kliknąć, a jest, dobra, jest, okej. Chciałem wam pokazać, że tu ciągle coś wymyślają i chciałem się pochwalić wam serduszko tu jakieś ładne puścić, ale coś mi nie wyszło, nie? Coś mi kurczę nie wyszło.
O. A co tam jeszcze?
Co?
A tutaj też to można też? Te konfetti, o.
No takie fajerwerki, słuchajcie, to można takie rzeczy, o, hurra, możecie, słuchajcie, możemy być w tym momencie, o, takie lasery, po prostu, co tu się nie dzieje, nie?
O, o. O.
Urodzinowo, co to po prostu nie wymyślą, żeby wam tylko zrobić przyjemność, o, wszystko, baloniki idą, wszystko działa, no także może my tu zaczniemy takie rzeczy wprowadzać, żeby było jeszcze bardziej radośnie i wesoło.
Nie, nie, nie.
A to teraz ty zaproś, a ja jeszcze dowcip końcowy. Znowu nas jest bardzo dużo. Dzień dobry w ogóle wszystkim, cieszę się, że przychodzicie.
Niech każdy puści jedno serduszko, niech będzie te 150 serduszek pod transmisją.
<clears throat> Tu widzę, że się dziewczyny wymieniają prawie że adresami. Słuchajcie, jak się tutaj mnie bardzo to ciekawi zawsze, jeżeli gdzieś w tej naszej społeczności znajdą się jakieś dwie, trzy kobiety, które się wcześniej nie znały i poznały się u nas, to piszcie, bo będzie nam bardzo miło, bo ostatnio pytałem się w jednej szkole języka angielskiego, czy mają już jakieś pary, które się u nich porobiły i się okazało, że już jedno małżeństwo mają, które poznało się na kursie angielskiego, co prawda nie online, tylko zwyczajnie i
No i dużo babek się poznało, no. No my też mamy jedno prawie małżeństwo. No i małżeństwo nie mamy, ale mamy parę, która się u nas poznała.
aha, o Jezu.
No, my mamy też parę, która się u nas No nie wiadomo, czy będą małżeństwem, ale już, no co, no drugi rok już tam żyją ze sobą, no.
Ale żyją ze sobą. Żyją tam.
No, nie pracują już u nas, ale poznali się u nas, no.
Tak. Co to, czekaj, do mnie przyjechała Reginka,
A Reginka Brzoza, zobacz, przyjechała do Grażynki, dziewczyny się poznały, no.
proszę, to można.
No i Wataszka, no widzisz, no.
A, Wataszka, Wataszka, tak.
<laughs>
Dobra, mów swój dowcip końcowy i kończymy tę transmisję.
Słuchajcie, zapraszamy o godzinie 10 na transmisję sprzedażową. Tak, tutaj na papatkę o 15 będziemy, będą szmatki papatki dzisiaj. Także zapraszamy. Nie wiem, co będzie w piątek, bo tutaj właśnie dzień z Wataszką spędzimy, więc w piątek będzie mniej transmisji, ale do piątku transmisje są normalne.
Bo moja żona będzie nerwowa, bo jak ona nagrywa coś nie online, to jest nerwowa.
No, jestem bardzo nerwowa, ja nie lubię nagrywać, jak mnie kamera nagrywa, ja
Nie, ty lubisz, jak ci mikrofon nagrywa. Nie.
lubię tak, jak wiem, że po drugiej stronie jest 170 osób i ktoś tam mnie słucha i co, czy sobie myśli, ach, co ona tam pieprzy tamten, czy nie, ale no jest te 180 na żywo i nieraz mogą mi napisać jakiś komentarz, tak?
Tak, a to ci mogą tylko później.
A tutaj mogą mi później i ja już tak nie umiem się nagrywać, nie umiem do tej kamery gadać i w ogóle mam stresa i w ogóle no.
Maria, już się zaczyna, to dopiero w piątek.
I już się zaczyna, a w piątek to już będę całkowicie nerwowa.
Tak, zaprosiłaś już o nas o 10, a kiedy, bo nie usłyszałem.
Tak, tak, o 10:00, no przed chwilą. Byłeś zaczytany.
Naprawdę powiedziała?
Ty nie umiesz, mężczyzna nie umie w dwóch miejscach być naraz, tak jak kobieta.
Ja już pomyślałam, czy to pranie się wysuszyło, tak?
Nie? Nie?
Co będziemy jeść na śniadanie, tak? Że za chwilę musimy iść tam, będzie to, muszę temu zapłacić, tamtemu, do tamtego muszę zadzwonić.
Tłumaczę.
A on, o, szuka kawału.
Tłumaczę po polsku. Uwaga. Zastanawia się, czy pranie się wyprało. Jaka jest opcja, żeby się, znaczy, że wysuszyło, jaka jest opcja, skoro sam wrzuciłem to do tej suszarki na 3 godziny 45 minut, za 3 godziny te pranie będzie suche, chyba że wysiądzie prąd, a wtedy i tak nie ma o czym myśleć.
No właśnie, dlatego no. No jeszcze nam się zapchała, zmywarka się zapchała i ta woda tam stoi, nie wiem co zrobić.
Dwa, co tam jeszcze, przepraszam, co tam jeszcze powiedziałaś? Aha, myślenie o tym, czy się trzeba komuś zapłacić. Słuchajcie, są 35 tysięcy różnych aplikacji, które w tym wspomaga. Moja żona ma jedyną aplikację pod tytułem Teczka. Więc sama sobie robi pod górkę i tyle, nie? Co tam jeszcze mówiłaś ciekawego? Jest wiele rzeczy, które mogłaby sobie życie ułatwić, ale nie, nie, nie.
Ale kobieta tak ma, nie dziewczyny, że my już myślimy na wielu poziomach, tu, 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 tam połapać, tam połapać. A on czyta kawał, o, i koniec. I on ma czysto w głowie i czyta kawał. A mi tam się już wszystko, wiecie, kotłuje. Nie tak cich, ty masz też czysto w głowie. Dobra, no to czytaj ten kawał.
Gdyby nie to, że dzisiaj jest Światowy Dzień Feministek, to bym odpowiedział. To bym odpowiedział, ale nie ma sensu chyba, nie? Nie ma.
Ja bym chciała mieć, ale nie umiem tak sobie tutaj zresetować. No nie umiem tak sobie zresetować, żeby mieć czysto.
Przez całe swoje zawodowe życie byłem dyrektorem, może nie. 20 lat, 12 lat byłem dyrektorem, 20 lat pracowałem w banku i tam naprawdę trzeba było mieć połapane wiele rzeczy naraz i wiele rzeczy potrafić odpuścić albo przekazać do innej osoby do pracy. I ja się tego przez 20 lat nauczyłem i naprawdę dyrektor takiego działu, kiedyś pójdziecie do banku, to pamiętajcie, że taki biedny dyrektor jest odpowiedzialny od tego, ile tego sprzeda i czy jesteście zadowoleni z tego, czy z obsługi, czy nie, od tego, że nie ma połowy ludzi, bo są na L4, aż po element pod tytułem papier toaletowy w łazience. Taki człowiek, który zostaje dyrektorem szczególnie małego oddziału na początku, naprawdę musi co nieco potrafić. A już dawno ustalono, że tak zwany multitasking, czyli potrafię robić wszystko naraz, jest nieproduktywny absolutnie. Trzeba się skupić na jednej rzeczy. Ja w tym momencie jestem tu z wami, tutaj i nigdzie indziej. A jak zamknę ten komputer, to będę w innym miejscu i to jest tyle. I tak powinno się po prostu najzwyczajniej na świecie pracować, a nie mi tu jakieś feministyczne teksty i poparcia pisać.
No.
No, czekaj, bo tu jeszcze ja chyba nie dojdę do swojego dzisiejszego tutaj. Tu. Trzeba się... A, my kobiety tak mamy, tak, tak, kobiety tak mają, tak, tak. Reset, o, reset jest, my go mamy. Czasami trzeba wyjść w inne miejsce, żeby go nacisnąć, ale mamy. Nie wiem, co Ania napisała, ale uwaga, jedziemy, już nawet nie czytam. Dajesz, mamuśka.
Pacjent przy okienku rejestracji do rejestratorki. Wyznaczyła mi pani termin, który przypada dopiero za 5 lat. Nie wiem, czy dożyję do tego terminu. Rejestratorka. W takim razie zapiszę pana ołówkiem. <laughs>
No.
Pani Mario, faceci nie mają na wszystko wywalone, po prostu inaczej reagujemy na rzeczy. Gdyby to była prawda, nie umieralibyśmy wcześniej, nie byłoby tyle zawałów serca i tak dalej.
A wcale nie umieracie wcześniej.
Wcale, tak.
A, tam gdzie?
Stare dobre małżeństwo, tak.
Gdzie umieracie wcześniej? Nie dbacie o siebie.
Nie dojdziemy do konsensusu. Dobra, dowcip końcowy, żeby nie rozsierdzać tutaj.
Za często się resetujecie.
Jest, że tak zapowiem, wojskowy. I rzeczywiście jak go przeczytałem, powiem, że przeczytam wam go z tego względu, że przypomniała mi się moja własna służba wojskowa, bo to nawet nie jest dowcip, nie? Zajęcia teoretyczne w jednostce wojskowej. Prowadzący sierżant wyrywa do odpowiedzi szeregowego Nowaka. Nowak, wyobraźcie sobie sytuację. Pełnicie służbę wartowniczą, jest 3:00 w nocy, nagle widzicie, że w waszym kierunku pełznie jakiś człowiek. Co robicie? Panie sierżancie, melduję uprzejmie, że odprowadzam majora Bugałę do swojej kwatery.
No.
I tak było.
I tak było.
<laughs> I tak za moich czasów wojsko było.
No. I tak wygląda wojsko. Myślę, że się nie zmieniło. No.
Nie wiem, czy się zmieniło. Aj, wiecie co, ja zamykam tą dyskusję o mężczyznach, bo to nie ma podstaw, tak powiem, naukowych.
No, <laughs> jedno pudełeczko. No.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć i czołem, kluski z rosołem, panie.
Zapraszamy o 10:00.
Bye.